Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj omówimy sobie kolejne zadanie. Tym razem mamy przepłynąć motorówką z zalewu zastoju, odwiedzić właściwie zalew zastoju i siorbane szuwary na motorówce. Już wam pokazuję, płynąc motorówką. Jest to zadanie odwiedź zalew zastoju i siorbane szuwary w tym samym meczu, płynąc motorówką. Zadanie jest dosyć ciężkie, dlatego że musimy zrobić to motorówką, czyli nie możemy po prostu właśnie sobie na przykład polecieć tutaj i przebiec tutaj, czy tam zabić się i zrespić i wylądować, no nie możemy. Także musimy wziąć po prostu motorówkę i co musimy zrobić? Musimy właśnie popłynąć na te dwie lokacje. Ja wam po prostu pokażę, jak zrobić w miarę prosto to zadanko. Ja już tutaj pierwszy etap sobie zrobiłem, byłem na Siorbanych i teraz lecimy na zalew. Ja tutaj właśnie zachęcę, póki płyniemy, do zostawienia subskrypcji na kanale, zostawienia łapki w górę. Jeśli macie jakieś pytania czy coś, to piszcie w komentarzach. No a ja oczywiście postaram się wtedy pomóc. Dobra, my tutaj jesteśmy już przy zalewie. Teraz pytanie, czy nam zaliczy. Może być, nie wiem, powinno nam w teorii już zaliczyć, jednak coś nie chce. Możemy sobie wpłynąć tutaj na zalew, oczywiście. Dobra, jest. Tutaj powiem szczerze, powiem wam teraz, jak zrobić to zadanie, dlatego że ja sobie tutaj najpierw poleciałem tutaj po motorówkę i jeśli weźmiecie stąd motorówkę i tutaj popłyniecie, może wam nie zaliczy, bo ja tak miałem, dlatego że ja wziąłem właśnie stąd motorówkę, no i popłynąłem tutaj, bo myślałem, że mi zaliczy, jednak tak się nie stało. Także co musicie zrobić? Musicie wziąć motorówkę i płynąć na zalew zastoju tak długo, aż po prostu wam właśnie nie zaliczy, a następnie sobie tędy popłynąć o tędy, dokładnie tutaj, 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 na te siorbane szuwary. Dlaczego tak? Dlatego, że tak jest według mnie najprościej. Można oczywiście jeszcze tędy, ale to raczej nie ma sensu. Ja tutaj podpłynąłem z tej strony, bo z tej mi właśnie nie zaliczało, dlatego że prawdopodobnie za mało podpłynąłem. Zadanie jest troszkę zbagowane, bo powinno z rzeki już zaliczać, jak widzicie tutaj mi z rzeki też nie zaliczyło. Mniej więcej tak to się prezentuje to zadanie, także nie jest ono jakieś mega ciężkie, jeśli wiecie, co robi. Także pamiętajcie, jeśli jesteście na zalewie i wam nie zalicza, musicie po prostu bardziej w zalew wpłynąć. No i to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam jakoś tam pomogłem. Jeśli tak, to pamiętajcie o subku. No i co, ja się już żegnam, nie przedłużam. Dzięki wszystkim za uwagę, to na tyle. Trzymajcie się, yo!